Słowo z niedzieli szesnastego lutego. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział szósty, wersety siedemnaście i od dwudziestu do dwudziestu sześciu. Jezus zszedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, który, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Czy czułeś się kiedykolwiek jako ubogi, głodujący? Czy płakałeś kiedyś albo byłeś przez kogoś znienawidzony? Jeśli tak było lub jest, istnieje furtka, aby starać się zamienić to w błogosławieństwo. Jest to przestrzeń, która Panu Bogu może w twoim i moim życiu dać zaistnieć bardziej. Warto by ten ból i cierpienie oddać Jezusowi, Jemu się powierzyć w swoim utrudzeniu. Pan Bóg pragnie o tym, co cię trapi, słyszeć właśnie od ciebie. Dlaczego właśnie przez cierpienie można głębiej odnaleźć drogę do Boga? Ponieważ bez Pana Boga trud i cierpienie, którego doświadczyłeś lub doświadczasz, jest niemożliwy do pojęcia. W łączności serca i duszy z Jezusem upokorzenie, smutek, odrzucenie, samotność mogą być zrozumiane właściwie, ponieważ prowadzą do wyzwolenia, do wolności. W trudzie właśnie czasem budzi się nadzieja nie do podważenia. Potocznie, światowo, szczęście nie daje radości i satysfakcji, ponieważ to Jezus daje szczęście, które nie przemija. Zwrócić się do Jezusa można oznaczać dać sobie szansę. Mamy bowiem Boga, który kocha nas zawsze i może wszystko dla naszego dobra.